Jezu, prowadź mnie swoją miłością przez cały dzień, przez cały dzień. Jezu, prowadź mnie. Twoja miłość niech mnie otacza przez cały dzień, przez cały dzień. Jezu, prowadź mnie. Drodzy przyjaciele w wierze, bracia i siostry, witajcie na naszym spotkaniu modlitewnym. Dziś skupimy się na prośbie. Jezu, prowadź mnie swoją miłością przez cały dzień. W tym czasie pozwolimy, by Boża miłość wypełniła nasze serca, dając siłę na codzienne wyzwania. Zaczynajmy w ciszy i otwartości. Kochani, módlmy się. Panie Jezu, proszę Cię dziś, byś prowadził mnie swoją miłością przez cały dzień. Niech Twoja łagodna obecność kieruje moimi myślami, słowami i czynami w chwilach radości i trudności. Przypominaj mi o Twojej nieskończonej trosce. Pomóż mi dostrzegać dobro w każdym momencie, dzielić się miłością z bliźnimi i trwać w Twoim pokoju. Amen.
Jezu, Twoja miłość jak strumień płynie przez godziny dnia, otacza poranne światło, przenika rozmowy i decyzje. W ciszy serca słyszę Twój głos, prowadzący przez ścieżki codzienności. Każdy oddech staje się podziękowaniem, a zmęczenie chwilą odpoczynku w Twoich ramionach. Przez cały dzień w prostocie bycia czuję Twoją bliskość. Miłość Jezusa to kompas, który nigdy nie zbacza z drogi pokoju. Niech Pan Jezus błogosławi Cię swoją miłością na cały dzień. Niech Jego łaska chroni Twoje kroki, napełnia serce radością i prowadzi przez wszystkie chwile. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Jeśli ta modlitwa dotknęła Twojego serca, polub film i subskrybuj kanał, aby otrzymywać więcej inspirujących spotkań modlitewnych. Twoja subskrypcja pomaga nam dzielić się Bożą miłością z innymi. W miłości Jezusa odnajdujemy drogę do pełni życia. Jezu, kończymy ten czas w Twojej miłości. Niech ona niesie nas dalej przez wieczór i noc. W prostocie serca śpiewamy o Twoim prowadzeniu, o dniu wypełnionym łaską. Amen w pieśni ciszy. Dziękujemy za wspólny czas modlitwy. Niech ta prośba o prowadzenie miłością Jezusa towarzyszy nam w codzienności, aż do następnego spotkania. Pokój z wami. Dziś pozwalam, by miłość Jezusa prowadziła mnie przez cały dzień, napełniając mnie pokojem i siłą. Do usłyszenia, moi drodzy.
Cicho jak szept, jak poranny świt, przynoszę Ci dziś jedno życzenie. Niech Pan Cię dziś błogosławi i strzeże w zwyczajnym dniu. W Twojej codzienności, w małych gestach, w prostych Słowach. Niech Jezus idzie przed Tobą i przygotuje Ci drogę. Gdy stawiasz krok, choć jeszcze nie wiesz, co spotkasz za rogiem serca. Niech Pan Cię dziś błogosławi i strzeże, nie ukołysze każdy lęk. Niech Jezus idzie przed Tobą, a Twoje serce niech się nie boi. Niech Duch Święty napełni Cię łagodnością i mądrością w spojrzeniu, w milczeniu, w wyborach, które rodzą się po cichu w Tobie. Niech Pan Cię dziś błogosławi i strzeże, kiedy się śmiejesz, kiedy Ci trudno, kiedy zasypiasz zmęczony dniem. Niech Pan Cię dziś błogosławi i strzeże. Niech Jezus idzie przed Tobą. Niech Duch Święty delikatnie prowadzi Cię do pokoju.